W niedzielę szóstego marca na Placu Juranda w Szczytnie odbył się koncert charytatywny Szczytno dla Ukrainy, który został zorganizowany z inicjatywy burmistrza miasta Krzysztofa Mańkowskiego, lidera zespołu Hunter Pawła Grzegorczyka oraz szefa mobilnej sceny Janusza Zakrzewskiego. Spontaniczna akcja władz Szczytna i jego mieszkańców była odpowiedzią na dramatyczną sytuację Ukrainy w związku z toczącą się na jej terenie wojną. To pierwszy koncert w naszym mieście, który ma być symbolem i wyrazem wsparcia dla całego narodu ukraińskiego.
Sytuacja jest niewiarygodna, po prostu nie, nie, nie trudno uwierzyć, co się dzieje w obecnych czasach i, i dopiero przeżyliśmy pandemię, która się jeszcze nie skończyła i teraz następne nieszczęście. Także trudno jest w ogóle to sobie wyobrazić, co ci ludzie przeżywają. No i co my możemy zrobić? To, co możemy, wspomóc ich materialnie, modlitwą, no nie wiem, czym kto może po prostu, tak? I trzymać mocno kciuki za tych ludzi. To jest niesprawiedliwe.
Hubert Mikosza, który rozpoczął niedzielne wydarzenie na Placu Juranda, połączył się ze swoimi przyjaciółmi i znajomymi w Ukrainie, dzięki czemu szczytnianie mogli na żywo dowiedzieć się o aktualnej sytuacji za naszą wschodnią granicą.
Jestem z tym narodem, z prostymi ludźmi, którzy ucierpieli przez tego szanownego pana prezydenta Rosji. Nie mogłem przeżyć szczególnie za tę, tą dziewczynkę, która zginęła w środę. No nie mogłem po prostu. Sorry, że płaczę, ale mnie...
Burmistrz Krzysztof Mańkowski w swoim wystąpieniu serdecznie podziękował mieszkańcom miasta za tak liczne przybycie oraz wyraził swoją solidarność z Ukrainą. Dodał również, że jest dumny z faktu, iż może reprezentować miasto, którego obywatele w tak ciężkich chwilach łączą się i wspólnie pomagają mieszkańcom Ukrainy.
Młody człowieku, powiedz nam, dlaczego tu jesteś?
Przeciwko wojnie.
To jest złe, prawda, że ktoś atakuje drugi kraj.
Tak.
Co mógłbyś powiedzieć Putinowi? Co byś mu powiedział prosto w twarz, gdybyś miał okazję?
No, żeby przestał bić i żeby przestał atakować Ukrainę.
Po powitaniu przez burmistrza w akustycznym repertuarze wystąpił zespół Hunter, którego na scenie wspierał szczycieński chór Kantata pod kierownictwem Mariusza Pardu.
Przyszedłem tutaj razem z synem po to, żeby oddać hołd Ukraińcom. Mam też znajomych na Ukrainie i dlatego tutaj jestem i razem z synem łączymy się z nimi.
Podczas niedzielnego koncertu na Placu Juranda została zorganizowana przez szczycieński Caritas zbiórka pieniężna. Dzięki tej akcji i hojności widzów koncertu uzbierano łącznie czternaście tysięcy pięćset pięćdziesiąt dwa złote i pięćdziesiąt dwa grosze.
Takie wydarzenia to po prostu budują wszystkich ludzi, wszystkich mieszkańców Szczytna, w ogóle cała społeczność. Ja nie mówię teraz już o Szczytnie, mówię o naszym województwie, o całej Polsce. To jest rewelacja po prostu, super Wszyscy zbierają, spotykają się, to naprawdę budują społeczeństwo.
Wolontariackie działania były również wspierane przez harcerzy szczecińskiego hufca Z H P, którzy przyjmowali najpotrzebniejsze artykuły dla mieszkańców Ukrainy.
W tamtym tygodniu właściwie od, od soboty rozpoczęliśmy zbiórkę już w naszej harcówce. Tam zbieraliśmy przede wszystkim artykuły, które są potrzebne dla dzieci do bezpośredniej higieny, też odżywki, mleko. Zbiórka zakończyła się w piątek. Wszystko, co mieliśmy, przekazaliśmy już do Novum. Poproszono nas, Caritas poprosił nas, nas też o wsparcie dzisiaj w kinie, kiedy były seanse charytatywne. Tam prowadzona była zbiórka pieniężna. Natomiast e, Miejski Dom Kultury poprosił nas o pomoc tu dzisiaj na placu przy zbieraniu darów, które ludzie przynoszą, więc jesteśmy.
Tu nie trzeba wielu słów. Po prostu chcemy, żeby ludzie byli wolni. Cóż mogę zrobić? Mogę tu być z wami razem, protestować. Nie mam na tyle mocy, a jeżeli będziemy wszyscy razem, może coś z tego będzie.
Ми коли стояли на вокзалі, чекали на поїзд, якраз був вибух на, що там підірвали, телевежу підірвали, це ми якраз ждали на колії потяг. Ми прийняли рішення на п'ятий день, коли вже п'ять днів просиділи в підвалі, тому вже нерви здали, ми вирішили, вирішили їхати до Львова.
Ми їм дуже вдячні. Ми не чекали, що нас будуть тут так зустрічати з теплом, з любов'ю.
Багато допомоги, ми, в нас сльози наворачуються, що нас так добре зустрічають. Ми такого, ну, не чекали, ми дуже-дуже вдячні.
Дякуємо до неба і пишаємо, що ми українки, що ми з України.
Zapraszamy do wsparcia działań niosących pomoc na stronie szczytno dla Ukrainy kropka p l, gdzie można wpłacać środki.
Tu mamy, tu mamy taką fajną dziewczynę, która będzie, która właściwie będzie odpowiadała.
Materiał przygotowali Robert Arbatowski oraz Filip Włodkowski.